Ostatnie 5 minut, także jedzcie, pijcie. A już za chwileczkę zaczynamy.
Stronę słońca. To jest ustawieniami dla gości, którzy przyjechali ze wschodniej strony, tak? A więc z Holandii, tak? Specjalnie dla Gregora i jego wspaniałej partnerki.
Dzisiaj jest wielka impreza Stowarzyszenia Pod Skrzydłami.
Tak, zgadza się. Dzisiaj jest 24 październik i występują u nas zespół Impuls i Focus oraz gościnnie DJ Fabian. Więc czekamy na wielkie otwarcie naszej imprezy. Mamy delikatne opóźnienie, ale to jak zwykle. Więc za chwilkę się zaczyna i zapraszamy wszystkich do miłej i wspaniałej zabawy, przede wszystkim do pysznego jedzenia.
Przed Państwem słodka pomoc. Na co zbieracie dzisiaj pieniądze?
Dzisiaj zbieramy na prezenty dla dzieci z onkologii, ze szpitala onkologii, hematologii w Białymstoku. Na świąteczne prezenty.
Ale te afterparty mamy dzisiaj o godzinie 3. Są zaproszeni paru gości tylko.
Śpiewać jeszcze? To jest raz na rozgrzewkę, taki stary klimat. Weekend.
I w sercu schowam na jest i tańczy dla mnie. Jak ją kocham, tylko moje serce wie. Jedno jej ramiona ukojeniem dla mnie jej. Moje to wie, że porwę ją i w sercu schowam na. Ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wiem, że porwę ją i w sercu schowam na dnie. Ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie. Tańcz, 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 kiedy inni tańczą i pik, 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 drinka z pomarańczą. Śmiało ciało, dla mnie to mało. Mało! Kręcić głową i fajnie ruszasz się. Obiektem pożądania właśnie stała się. Pamiętam ciebie,
Oj, przez chwilę odpoczniemy.
taki mały ktoś, a teraz już kobieta.
To prawda, panowie, co nie? Same zajebiste dupy dzisiaj tu mamy. Kochana, jesteś zajebista!
A lubisz disco polo?
Słucham codziennie, bo mam czwórkę dzieci i słucham codziennie w domku.
Aha, no.
<laughs> Także i tańczę nawet.
Udanego wieczoru, miłej zabawy.
Wzajemnie, dziękuję ślicznie.
Oraz on. Jeden niepowtarzalny, wrażliwy i skromny, ale za to piękny i boski. Zbigniew Perkowski.
Bo mówią o mnie, piękny i boski, ja jestem Zbyszek, Zbyszek Perkowski, tak to ja. Zwykły chłopak wasz, tak to ja. Bo mówią o mnie, piękny i boski, ja jestem Zbyszek, Zbyszek Perkowski, tak to ja. Zwykły chłopak wasz.
Oto przed wami w niesamowitym show tanecznym.
Słuchajcie, ja pochodzę prawdopodobnie stamtąd, skąd wielu z was pochodzi, czyli z Podlasia, generalnie tak. Kto jest z Podlasia, rączka do góry. Serdecznie od serca formacja Focus, czyli wrażliwy, małomówny, skromny, zamknięty w sobie, ale za to piękny i boski Zbyszek Perkowski. Dobry wieczór. Oraz moje starsze koleżanki, po mojej prawej stronie Ola, a po lewej Magda. Oczywiście brawa. Słuchajcie.